Odpady zmieszane.
Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dziś przyjechaliśmy na relacja na Targi Kielce. Zobaczyć, co tutaj się dzieje, spotkać się z widzami. Jest z nami Dominik. Pytaliście, czemu się nie pojawił na filmach. No powadziliśmy się ostatnio, ale już my są pogodzeni. Jest i Agata, i jest Marta.
Dzień dobry.
Także idziemy do środka. Zobaczymy, czy spotkamy jakichś widzów, jakichś innych youtuberów.
Czy cię ktoś poznał w takim armaju?
Czy, czy ktoś mnie poznał, bo dzisiaj,
Na galowo.
Wyjściowo.
bo dzisiaj na galowo się ubra, ubrał. Tu jest wejście, to chyba tu się wchodzi.
A nie tu?
I to już wszystko z dzisiejszej relacji z targów. Dziękuję za oglądanie.
Było wspaniale.
Było wspaniale, nam się podobało, poznaliśmy ciekawych ludzi i spotkaliśmy różnych youtuberów oraz instagramerów.
Polecam i pozdrawiam.
Tak, było wspaniale.
Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć. Siemaneczko, liczyliście na relacja z Kielc, no ale nic my tam nie nagrali. Spotkaliśmy dużo ciekawych ludzi, ale nic my nie nagrywali. A dzisiaj zrobię odcinek o tym, co mam do sprzedania z opryskiwacza. A więc e, ostatnio kupiłem ta pompa, miała być do tego Hardigo. Ta pompa jest z tego Hardigo, ale podobno jest uszkodzona. Ja tego nie sprawdzę, ale wydaje mi się, że jest, bo nie słychać tego charakterystycznego dźwięku. Tutaj mam pompa e, Anovi Reverberi sto sześćdziesiąt litrów. I tu to słychać. Znaczy no ona jest kupiona jako stan idealny. Używka, ale stan idealny. Za ta chce tysiąc pięćset, <clears throat> za ta chce pięćset. Jak ktoś ma ochotę sobie zregenerować, no to może, e, może sobie ją zrobić. Nie? Ja nie wiem, co tu jest, nie mam czasu się z tym bawić. Po prostu kupiłem jako uszkodzono i nic z tym nie robiłem. No ale ta też sprzedaję, bo udało mi się kupić jeszcze inną pompa w jeszcze lepszej cenie, także ta jest do sprzedania. A ta pompa, co kupiłem teraz, to ma dwieście sześćdziesiąt litrów. Tylko czekam jeszcze na nią, aż mi ją przyślą. Także jak ktoś jest zainteresowany tą pompą Anovi sto sześćdziesiąt litrów, to tysiąc pięćset złotych. Mogę wysłać, ale nie za pobraniem. Chyba że mi zapłacisz z góry za wysyłkę, ale mogę, mogę wysłać, to nie jest problem. Idziemy dalej. No i na tych Kielcach my spotkali tak, e, agrokuzynów, w sensie agrokuzyna z e, Agnieszką. Do tego my, my w końcu udało się poznać Michała nieprofesjonalnego. Mm. Jeszcze my tam, no trochę z Mafią Solec tam jedynie się przywitałem, bo oni tam akurat zdjęcia robili, ale może jeszcze się kiedyś uda spotkać. Eee, Mateusz Traktorzysta był, Dejwal z Instagrama, Dorisanka z Instagrama, e, Anuszkan, No było tam sporo osób, nie będę teraz wam wszystkich wymieniał, jak chcecie, to możecie wejść na mój Instagram, tam będzie post z relacji. Tutaj mam kolejną rzecz do sprzedania. Jest to rozdzielacz Fermo razem z przepływomierzem, czyli można go podpiąć do kompa i może ci sterować dawką z komputera. Jeśli ktoś chce z, z przepływomierzem, czujnik też jest do tego, to tysiąc złotych. Jeśli ktoś chce bez przepływomierza, no to pięćset złotych przepływomierz z, z czujnikiem, pięćset złotych zawory stałociśnieniowe. <clears throat> Jest troszkę zardzewiałe śrubki z tego względu, że rozlewał R S M, a wiadomo, R S M powoduje korozja. Do tego jeszcze jest tutaj filtr, ten taki żółty, i rozmieszywacz cieczy, coś takiego. Tutaj mam jeszcze takie podłączenie, jakby ktoś chciał. To było do góry zbiornika, tutaj się włącz podłączało. Za to, nie wiem, pięć dyszek, jakby ktoś był zainteresowany. E, tutaj taki zawór. E, zawór tutaj sterujący cieczą, przepływem cieczy. Mm, to działało na takiej zasadzie, że tutaj tym zaworem przekręcałeś i albo szło całe ciśnienie na e, rozdzielacz, albo część uciekało do, do tego, do beczki, że nie było takiego dużego ciśnienia. Nie wiem za to ile, dwie stówki za to. I tutaj jeszcze był e, tak, zawór do sterowania dawką, czyli, czyli taki zawór, który reguluje dawkę, czyli przepływ cieczy. E, tutaj też część wraca na zbiornik, a część płynie do rozdzielacza. Teraz nie wiem, jak to działa, no ale są dwa kabelki lub trzy. Już ci powiem. Dwa kabelki, no i tutaj się zmienia biegunowość i albo silnik zamyka, albo otwiera. To służy do właśnie regulacji przepływu cieczy. Za to nie wiem ile, czterysta złotych, coś koło tego, czterysta pięćset złotych do negocjacji. Wszystkie rzeczy mogę wysłać. Jak ktoś jest zainteresowany, to mi piszcie, bo, bo mi to zalego. Aha, jeszcze jedna rzecz jest. Jeszcze są elektrozawory. Jeszcze są... O, tutaj cały, cały blok elektrozaworów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ten jest główny, włącz, załącz, a tutaj jest na pięć sekcji. W jednym brakuje tutaj tej regulacji stałociśnieniowej, no ale w tych jest, tylko brakuje grzybków. Nie wiem za ile za to.
O, załóżmy dwa zawory, trzy zawory są sprawne. Po czterysta, no powiedzmy tysiąc złotych za całość. Jak ktoś jest zainteresowany, no to mi piszcie. To można zregen-, to można powymieniać, co nie? No i wtedy masz kompletny cały, e, sterowa-, sterowanie na elektrozaworach opryskiwaczu. Dobra, to jest do sprzedania i chyba już więcej nic nie mam. Także kto zainteresowany, to piszcie i, i tyle. Dobra, włączymy światło. Udało się poznać Karolinę Ożgę. No jeszcze dużo innych ludzi ciekawych, dużo widzów. Nie jestem tutaj w stanie wszystkich wymienić. Dobra, teraz plany z obciążnikiem. Właśnie, miałem jechać do mrówki kupić zawiasy. Zapomniałem o tym. E, tutaj beton jest nawadniany. Jeszcze się suszy. <laughs> Także jeszcze kilka dni. Teraz ma być ciepło. Myślę, to odparuje już z, w zupełności. Ale tutaj pada na gotowca. Wszystkie te, te miejsca tutaj. Obspawiamy to fajnie. I, i będę myślał, jak ta klapa zrobić. No myślę tutaj podwyższyć to lekko płaskownikiem. No bo to nie miało być otwierane. Nie miało być otwierane i troszkę nie wystaje tutaj za dużo. Praktycznie na zero. A o, o coś ta klapa się musi opierać, mi się wydaje. I musi być o, coś takiego. Tutaj musi być to szczelniej zrobione po prostu, żeby tutaj woda nie leciała. Czyli musi być to podwyższone chociaż o pół centymetra, żeby tutaj można było zrobić taki, taki rant i żeby woda się do środka nie dostawała. No idzie to zrobić, tylko trzeba kupić płaskownik albo trzeba kupić kątownik. Jakiś kątowniczek taki malutki, dwadzieścia na dwadzieścia by tutaj był idealny. No bo ten jednak trochę już mocno, e, zwęży tutaj cały obciążnik, cała ta skrzyneczka. Bo on musi być tu. Tu musi być przez całe, no dookoła musi być taka ramka, żeby to było cało, całe podwyższone. Całe podwyższone o tyle powiedzmy, żeby tutaj można było zrobić laga. No głównie chodzi o to miejsce, bo tutaj będzie się wlewać woda, no po prostu się będzie wlewać woda. Dobra, idę zerknąć, jakie tutaj mamy stany magazynowe. Z czego można by to zrobić, bo jak nie, to kupi się taki jakiś najcieńszy kątownik i będziemy go ciąć, żeby to zmniejszyć. No chyba że kupi ten płaskownik, ale kurde, no nie wiem, no. Kątowniczek to będzie ładniej dolegać, będzie równo na nim leżeć. Idę zerknąć, co tutaj mamy. Tutaj zrobię jeszcze jedna półka, powrzucę tam różne graty. Ogólnie zaś jest posprzątane.
Siemano, siemano, kolejny dzień pracy i obciążnik już jest prawie gotowy. Jest przygotowany do malowania, jeszcze jutro mi zostało troszkę poszlifować. Tutaj zrobię taką rameczkę. I tutaj jeszcze muszę dospawać tutaj taki ogranicznik, żeby podczas jazdy klapa się nie przesuwała, bo ona jest wysuwana w ta strona, czyli trzeba ograniczyć tutaj wysuwanie. Tutaj gdzieś mi przyszły takie elementy, które sobie zrobimy na górę. No, lepiej by pasowało tutaj na dole, ale że yy, bych to musiał przyspawać, a chcę to zrobić w kolorze żółtym, tak samo napis, a obciążnik będzie zielony. No i jedynie to jakoś przywiercić, przykręcić, ale no tu już jest zabetonowane, to bym musiał wiercić w betonie, także no nie wiem, czy to... Jeszcze pomyślę, no jakby to miało być lepsze, no to bych się tu zdecydował, ale tu też w sumie nie będzie źle. Nie będzie to tak widoczne, ale mi się wydaje, że będzie spoko. <clears throat> No i co, obciążnik mi się wydaje solidnie zrobiony, porządnie. Jak tam niektórzy piszą, że to na przykład nie wytrzyma, przecież to jest porządna cełówka. Czemu było nie wytrzymać? Tutaj rura grubościenna, do tego yy, wałek konkretny. To jest wszystko przewidziane na duże obciążenia, także myślę, że to wszystko wytrzymie. To jeszcze kuleczki. Zapomniałem o tych otworkach. Zapomniałem sobie robić tych dziur, ale... O, tu jeszcze muszę szlifnąć, bo coś się nasmarkało, ale na tym powinno wejść też, nie? Jest coś fajnie dopasowane, że nie będzie się ślizgać. Dobra, no, jutro malowanie, także czekajcie na efekt końcowy i ważenie. No, chyba go zważa przed malowaniem, żeby już później farby nie zedrzeć tymi pasami. Eee, bo jak będę go ważył, to go opasam, opasamy go tak dookoła. Dobra, także dzięki za oglądanie. Kto nowy na kanale, no to możecie zostawić suba. No, myślę, że nie pożałujecie. No, tu mi przegięło troszkę ta klapa, ale to się dopasuje. Myślę, że nie pożałujecie zostawiając tutaj subka, także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, komentarz i wszystkiego dobrego.